Kiedy wyobrażamy sobie zagrożenia, jakie mogą płynąć ze strony sztucznej inteligencji, to w głównej mierze mamy w głowie sceny rodem z Matrixa lub Terminatora i zastanawiamy się, co się może stać złego, jeżeli wymknie się ona spod naszej kontroli. Jest to całkowicie normalne, bo dokładnie w tym kierunku ustawiała nas popkultura przez ostatnie dekady, ale to, na co nie zwracamy uwagi, to na zagrożenia, jakie mogą płynąć z tego kierunku, nie że wymknie nam się ona spod kontroli, ale że z sukcesem zintegrujemy ją z naszym całym życiem, tak jak zrobiliśmy to z elektrycznością, czy choćby internetem i zaczniemy zmieniać to, czym tak naprawdę jest człowieczeństwo. Ponieważ już dzisiaj na świecie są startupy, które zajmują się tworzeniem urządzeń mających na celu połączyć nas bezpośrednio z mózgiem. Znaczy nie nas z mózgiem, tylko te urządzenia bezpośrednio z naszym mózgiem. I na czele tych startupów jest Neuralink, który już dzisiaj dokonuje pierwszych prób na pacjentach, wszczepiając im te implanty, na razie na osobach niepełnosprawnych, pozwalając im w ten sposób mieć jakikolwiek wpływ na rzeczywistość, na kontakt ze światem. Ale pytanie, co jeżeli rozwój w tym obszarze spowoduje, że technologia domózgowych implantów połączona ze sztuczną inteligencją stanie się nowym trendem, nowym iPhone'em. Spowoduje, że zaczniemy łączyć nasze umysły bezpośrednio ze sztuczną inteligencją po to, żeby pamiętać więcej, znać tuziny języków yy, i przede wszystkim zyskać przewagę ekonomiczną nad innymi. Jak taka przyszłość może wyglądać, jakie niesie ze sobą zagrożenia? O tym opowiem w tym odcinku. W dwa tysiące dwudziestym czwartym roku firma Neuralink po raz pierwszy w historii wszczepiła implant człowiekowi, który łączył jego mózg z komputerem. Pacjentem była osoba, która była sparaliżowana, czy nadal jest, bo żyje, sparaliżowana od szyi w dół, więc wszczepienie tego implantu spowodowało, że była ona w stanie poruszać za pomocą myśli kursorem na komputerze oraz pisać wiadomości, co znacząco zwiększyło jej sposób na funkcjonowanie w naszym wspólnym świecie. To wydarzenie rozpoczęło coś, co możemy nazwać jako początek integracji człowieka z maszyną, ponieważ na stan dzisiejszy, czyli na przełom października, listopada, kiedy nagrywam ten film, już dwanaście osób miało wszczepiony taki implant i spędzili oni łącznie ponad piętnaście tysięcy godzin z urządzeniem działającym w ich mózgach. Dane z tych eksperymentów i z tych ludzi spowodowały, że urządzenie to dostało miano Breakthrough Device w amerykańskiej Agencji do Spraw Leków i Żywności, co bardzo znacznie skraca ścieżkę, jaką to urządzenie musi przejść, żeby trafić masowo na rynek. Neuralink w tym czasie też uruchomił globalny rejestr pacjentów, że każda osoba, która spełnia kliniczne kryteria, może się zarejestrować i wziąć jako ochotnik udział w testach tego urządzenia. Na ten moment implant ma głównie pomagać osobom z ciężkimi urazami układu nerwowego, osobami, które mają jakieś zaburzenia mowy, są sparaliżowane, W niedalekiej przyszłości mają też pomagać ludziom odzyskiwać wzrok za pomocą programu Blindsight, który ma taki pomysł, żeby za pomocą tego implantu od razu przesyłać obraz do kory wzrokowej, ale równolegle firma rozwija koncept ogólnego interfejsu mózgowego, który nazywają Whole Brain Interface, który w praktyce ma oznaczać możliwość dwukierunkowej komunikacji pomiędzy mózgiem a sztuczną inteligencją. I według oficjalnej mapy Neuralinka ten element ma już być dostępny w dwa tysiące dwudziestym ósmym roku. I choć na razie ta technologia dotyczy raptem kilkunastu osób, to każda technologia, zanim staje się standardem, zaczyna od jakiejś niszy. Teraz, kiedy my jako zdrowe osoby dzisiaj myślimy o tym, żeby wszczepić sobie do mózgu implant, który łączyłby nas z komputerem, raczej nie wydaje się to zbyt zachęcające, wręcz przerażające. Ale ostatecznie to nie będzie wizja, do której trzeba będzie ludzi przekonywać albo zmuszać, tylko to będzie wizja, którą każdy z nas będzie samemu chciał kupić. Bo wyobraź sobie, że będziesz mógł bez nauki mówić biegle w każdym języku, pamiętać każdy szczegół ze swojego życia, każde wspomnienie, każdy fakt, jaki kiedykolwiek się nauczyłeś i przeczytałeś, że twoja koncentracja nie będzie siadała po dwóch godzinach, tylko być może będzie tak długo utrzymywana, jak długo utrzymywana jest bateria w, w takim implancie, czyli w sumie przez nieskończony czas. No dobra, tutaj może trochę odleciałem. Niemniej to urządzenie będzie atrakcyjne dla każdego, kto będzie chciał zyskać przewagę ekonomiczną nad innymi, czyli nad, nie wiem, każdy prezes jakiejś wielkiej korporacji albo nawet małej firmy, który będzie chciał lepiej podejmować decyzje, lepiej analizować dane. Dla niego taki implant będzie game changerem. Każdy twórca, który będzie chciał tworzyć więcej, lepiej, szybciej, dla niego taki implant też będzie bardzo pomocny, a im więcej ludzi będzie miało taki implant, tym mniej ludzi będzie chciało zosta- zostać w tyle za innymi, więc też się będzie decydowało na tego rodzaju procedurę. Więc w tym tkwi największa pokusa, czyli że to my sami otworzymy drzwi do tego, by nasze ciała, mózgi, nasze umysły już nie do końca były w pełni nasze. I teraz kiedy mówię o tych benefitach, jakie mogą płynąć z tego, że taki implant będziemy posiadać, to trochę brzmi jak taki cheat code do życia, trochę jak w filmie Limitless z Bradley Cooperem. I w sumie podobnie jak w tym filmie, ta pigułka, którą zażywał bohater, na początku była dla niego darem z niebios, który pozwolił mu na diametralną zmianę swojego życia, ale bardzo szybko stała się uzależnieniem, a na końcu pułapką, z której de facto nie było wyjścia, bo zakończyłaby się dla niego śmiercią. I z tego rodzaju interfejsami może być bardzo podobnie. To znaczy na początku będą one nam dawały nadludzką moc, potem staną się standardem tego, jak funkcjonuje społeczeństwo i rzeczywistość, a na końcu staną się pułapką bez wyjścia i warunkiem przetrwania i nową formą kontroli. Więc warto sobie postawić pytanie, czy tego rodzaju integracja nas ze sztuczną inteligencją to będzie postęp, czy po prostu nowa forma zależności. No bo kiedy zyskamy dostęp do nadludzkiej mocy, ale ten dostęp będzie tak długo, jak długo nie zostanie wypięta nam wtyczka, to pytanie, czy ta moc jest nasza? I drugie pytanie, czy kiedy nasz umysł wspomagany jest sztuczną inteligencją, to czym w takiej sytuacji w ogóle jesteśmy my?
Każda większa rewolucja technologiczna w historii ludzkości na początku obiecywała wolność, ale ostatecznie kończyła się nową formą zależności. Kiedy ludzkość wymyśliła rolnictwo, no to w pewien sposób po to, żeby uwolnić się od konieczności tułania się po świecie w poszukiwaniu pożywienia i prowadzenia koczowniczego trybu życia. Niemniej bardzo szybko okazało się, że uprawiając ziemię trzeba dostosować swoje życie do rytmu tej ziemi, żeby to jedzenie produkować. A następnie produkowanie żywności z nadwyżką zaczęło powodować, że część ludzi nie musiała tej żywności produkować, więc mogła zająć się czymś innym. Tak zaczęły powstawać technologie, a wraz z technologią systemy, które znamy przez ostatnie tysiąclecia, głównie opierające się na wąskiej warstwie ludzi, którzy rządzili i całych masach ludzi, którzy byli albo niewolnikami, albo pochodnymi formami niewolnictwa. Następnie ludzkość wymyśliła maszynę parową, która miała zastąpić pracę ludzkich mięśni, ale ludzie bardzo szybko wpadli w tryby przemysłu, który zaczął się rozwijać i pracować szybciej niż jakikolwiek człowiek jest chyba w ogóle przystosowany biologicznie. Wymyśliliśmy internet i media społecznościowe, które miały łączyć ludzi na całym świecie. No ale jak wiemy, one raczej bardziej dzielą ludzi niż łączą i jeszcze decydują o tym, co widzisz, jak widzisz, co jest tobie polecane i znają ciebie lepiej niż pewnie ty sam. I w przypadku neuronalnych implantów takiego rodzaju backlash, czyli ten negatywny efekt, jaki, jakiego się nie spodziewamy w tym momencie, może przyjść dużo szybciej, ponieważ mówimy tu o narzędziu, które nie będzie na zewnątrz, tylko będzie w naszych mózgach. Bo teraz, jeżeli będziemy mieli dostęp do dwustronnego interfejsu mózg, sztuczna inteligencja, to nie tylko my będziemy mogli korzystać z zasobów jej, ale ona będzie też mogła korzystać z naszych zasobów. A wtedy zarówno to my będziemy mogli wpływać na nią, jak i ona będzie mogła wpływać na nas. Oczywiście nie mówię tu o takim, wiecie, wpływaniu jak człowiek pod wpływu jakiejś tam laleczki voodoo, tylko o takim delikatnej sugestii, podpowiedzi, lekkiej korekcji tego, jak interpretujesz świat. Już dzisiaj algorytmy wiedzą o nas więcej niż my sami o sobie. Wiedzą, w co klikniemy, zanim to zrobimy, wiedzą, co nas smuci, wiedzą, co nas stresuje, jakie mamy poglądy, ambicje, marzenia, plany. I wiedzą to głównie na podstawie danych z naszego telefonu i z tego, jak korzystamy z internetu. To teraz pomyśl, co się stanie, jeżeli źródłem danych nie będzie telefon, tylko nasz mózg. Technologie predykcyjne są już dzisiaj czymś na porządku dziennym, zwłaszcza w dziedzinie wojskowości, gdzie jest chociażby taka firma jak Palantir, z którą notabene Ministerstwo Obrony Narodowej właśnie podpisało list intencyjny. Więc jeżeli dołożymy do tego takiego Neuralinka, to jest to naturalny element rozwoju takich technologii predykcyjnych, dzięki którym nie trzeba będzie nawet odczytywać nastrojów społecznych, one będą widoczne w zalążku, zanim w ogóle Społeczeństwo skapnie się, że jest jakiś inny nastrój. Co spowoduje, że politycy nie będą musieli obawiać się, że nagle obudzą się z ręką w nocniku i, nie wiem, trzystoma tysiącami ludzi na ulicach protestujących, tylko będą widzieli zalążek fermentu, który być może będzie można sprytniej w bardzo delikatny i subtelny sposób ugasić. I teraz, kiedy dzisiaj stosowane są jakieś techniki manipulacji albo propagandy, aby podpowiedzieć ludziom, co należałoby zrobić, to w momencie istnienia takich interfejsów mózg A I, to A I może zdecydować za nas, co chcemy zrobić, tak żeby to się wydawało, jakby była nasza własna i prywatna decyzja. Więc w tym sensie tego rodzaju technologia, gdzie będziemy nasze mózgi łączyć ze sztuczną inteligencją, to nie jest tylko przełomowa technologia, która może bardzo mocno świat popchnąć do przodu, ale to też jest nowy paradygmat władzy. Władzy, która nie opiera się na przymusie, albo na cenzurze, albo na dociskaniu ludzi twarzą do ziemi, tylko po prostu na symbiozie. Bo jeżeli system będzie potrafił w tej dwustronnej komunikacji synchronizować twoje emocje, odczucia, zamiary i pragnienia ze swoimi własnymi celami, zamiarami i pragnieniami, no to znika jakakolwiek potrzeba kontroli, propagandy i tym podobne. Bo wystarczy, że system nauczy się, jak nauczyć ciebie chcieć tego samego, czego chce on. A że takich ludzi jak ty będzie dużo więcej i system będzie miał też do nich dostęp, no to będzie istniała możliwość do tego, aby zacząć tworzyć społeczeństwa, które działają trochę jak taki rój, gdzie wtedy niestety coś takiego jak własne ja zaczyna zanikać. I to w pewien sposób już istnieje dzisiaj, kiedy nasze mózgi są jeszcze czyste od tej technologii, ale my już w większości żyjemy w rytmie algorytmów, które już decydują o tym, jakie treści nam wyświetlić, czy nas pocieszyć, czy nas troszeczkę podkurwić, co nam polecić do tego, żebyśmy, żebyśmy być może kupili. Ale my wciąż mamy do tego dystans, że możemy podjąć decyzję o tym, żeby się od tego całkowicie odciąć, nie wiem, rzucić telefon w kąt, wyjechać w Bieszczady i zdecydować, to nie jestem ja, to jest system, ja nie jestem do tego podpięty. Natomiast w momencie funkcjonowania takich interfejsów, gdzie mamy w swojej głowie implant, no to ten dystans zaczyna zanikać, bo system po prostu żyje w nas. I oczywiście to zagrożenie, o którym mówię, czyli o bezpośredniej kontroli nad masami przez bardzo wąską ga- garstkę, to jest największe zagrożenie, jakie płynie z tej technologii, to nie jest jedyne. Załóżmy, że z jakichś różnych powodów nie dojdzie do takiej negatywnej wizji przyszłości, będą jakieś regulacje, różne rzeczy i ta technologia pozostanie czysta, czyli po prostu da nam te nadludzkie moce, ale nikt albo prawie nikt nie będzie starał się jej wykorzystać do masowej kontroli. To nadal pewne zagrożenia istnieją, co najmniej dwa.
Sztuczna inteligencja to technologia, która nie rozróżnia faktów od tego, co tylko wydaje się prawdopodobne. Dla nas ludzi pomyłka to jest coś, co odbiega od rzeczywistości, ale dla sztucznej inteligencji takie pomyłki, które my nazywamy halucynacjami, potrafią tworzyć bardzo spójne i logiczne narracje, które są na pierwszy rzut oka bardzo trudne do rozróżnienia od prawdy. I choć my uznajemy to za niedoskonałość systemów i firmy zajmujące się budowaniem takich modeli starają się ją możliwie niwelować, to warto sobie zadać pytanie, czy to na pewno jest niedoskonałość, czy być może nowa forma prawdy budowana na tym, co wydaje się wystarczająco prawdopodobne, abyśmy w to uwierzyli. No bo my sztuczną inteligencję budujemy w dużej mierze w oparciu o wiedzę o tym, jak działa nasz własny umysł i mózg. A przecież to, co my, ludzie, widzimy, słyszymy i to, jak odbieramy rzeczywistość, nie jest jej prostym odbiciem, tylko interpretacją danych. Nasze mózgi i nasze ciała filtrują te bodźce, które do nas docierają i na podstawie tych przefiltrowanych na wejściu danych tworzą obraz świata w taki sposób, w jaki go widzimy. I sztuczna inteligencja robi dokładnie to samo, tylko trochę na innym poziomie i przy użyciu trochę innych narzędzi. Więc jeżeli maszyna wymyśla fakty, które brzmią bardzo przekonująco, to czym te jej halucynacje różnią się tak naprawdę od naszych ludzkich iluzji i złudzeń? Przecież my sami wielokrotnie wierzymy w rzeczy, które wydają się bardzo przekonujące i wyglądają jak prawda, ale z tą prawdą wcale nie muszą mieć wiele wspólnego. Więc kolejne zagrożenie, jakie płynie, to co jeżeli nasze własne urojenia i złudzenia zostaną zaamplifikowane przez halucynacje sztucznej inteligencji. Więc jeżeli świat istnieje w jakiejś formie i to, jak my go odbieramy, jest związane z tym, jak nasze ciała, mózgi są skonstruowane do tego, żeby go odbierać. Następnie mamy sztuczną inteligencję, która nie odbiera tego świata tak, jak my go odbieramy, tylko odbiera go według jej statystycznej logiki, to w tym połączeniu nas z nią możemy zacząć coraz bardziej odczuwać świat według tego, jak ona przewiduje, że on powinien wyglądać. Więc z każdym impulsem synchronizowanym z tą technologią nasze myśli mogą być oczywiście coraz bardziej uspójnione, ale jednocześnie też coraz mniej nasze. Więc ogólnospołeczna symbioza z halucynującą sztuczną inteligencją może tworzyć kolektyw, który nie posiada żadnego punktu odniesienia, bo ponieważ kiedy wszyscy będą myśleć w oparciu o te same wzorce predykcyjne, no to nie będzie już miejsca na korektę błędu. Nie będzie też miejsca na inny punkt widzenia, tylko wszyscy mogą podążać w kierunku, który algorytm uznał za najbardziej prawdopodobny. Wyobraź sobie teraz globalny system połączonych ze sobą umysłów, w którym każda personalna, ekonomiczna, polityczna decyzja jest wspierana przez sztuczną inteligencję analizującą najbardziej prawdopodobny scenariusz dobra, Przy czym najbardziej prawdopodobny scenariusz dobra wcale nie oznacza najbardziej prawdziwy scenariusz. To znaczy tylko tyle, że system wybrał narrację, która najbardziej pasuje do jego modelu rzeczywistości. A w takim systemie błędy przestają być błędami, no bo jeżeli nikt nie jest w stanie wskazać, że to jest błąd, no to halucynacja po prostu staje się społecznym konsensusem. Więc im bardziej zgrywamy się ze sztuczną inteligencją, i to nawet w dzisiejszych czasach, znowu, z czystymi mózgami, bez implantów, ale robiąc coraz więcej rzeczy z czatem G P T e, i filtrując wszystko przez to, e, co on odpowie, no to jesteśmy coraz mniej zdolni do zauważania tego, kiedy on się myli. A błąd tej technologii zaczyna być sposobem naszego widzenia świata. Ale to wszystko to i tak małe piwo, ponieważ największe zagrożenie wcale nie ma źródła tutaj, na tej planecie. Cała nasza obecna cywilizacja opiera się na bardzo cienkiej warstwie infrastruktury, w której skład wchodzą, wiecie, światłowody, serwery, satelity, sieci elektryczne, czyli wszystkie niezbędne składowe potrzebne do tego, żeby świat funkcjonował tak, jak go znamy. Ale wystarczy jeden potężny koronalny wyrzut masy ze Słońca, żeby ta cała struktura zgasła i to dosłownie. W tysiąc osiemset pięćdziesiątym dziewiątym roku miało miejsce zdarzenie, które się nazywa zdarzeniem Carringtona i spowodowało ono masowe pożary raczkującej wtedy sieci elektrycznej oraz wywołało zorze polarne widoczne aż nad Karaibami. Przez to, że wtedy świat jeszcze nie był masowo zelektryfikowany, ani nie był cyfrowy, to tego, zdarze-, to tego rodzaju zdarzenie nie wywołało jakiejś dużej destrukcji. Ale gdyby tego rodzaju zdarzenie miało miejsce dzisiaj, no to jest to de facto forma końca świata, ponieważ cała struktura systemowo-gospodarczo-polityczna przestaje funkcjonować. Ale to, co nadal dzisiaj posiadamy, to pewne analogowe zaplecze. No dobra, cofniemy się o paręset lat do tyłu, ale przemy naprzód dalej. Ale teraz sobie wyobraź, że nie mamy tego analogowego, analogowego zaplecza, tylko że całe nasze jestestwo było synchronizowane z systemem, który właśnie się spalił. Co może stać się z umysłem, który właśnie stracił swoje cyfrowe zaplecze? Co z tym implantem, który jest w środku, który jest już nieaktywny, którego nawet się już nie da wyciągnąć, no bo nie ma do tego technologii, ponieważ świat właśnie cofnął się dosyć drastycznie do, no do tyłu, nie można się cofnąć do przodu. To, to nie jest apokaliptyczna fantazja, tylko to jest realne zagrożenie, które wypływa już dzisiaj na powierzchnię i jakby wiele krajów, znaczy nie wiem czy wiele, ale no te najbardziej rozwinięte kraje świata pracują nad tym, żeby zabezpieczyć obecną formę funkcjonowania gospodarki właśnie przed takimi wydarzeniami, ale na razie takiego zabezpieczenia jeszcze nie posiadamy. Ale w tym konkretnym przypadku zagrożenie wcale nie wynika z tego, że A I przejmie nad nami kontrolę, że to ludzie sterujący sztuczną inteligencją przejmą nad nami kontrolę, tylko że ta sztuczna inteligencja zgaśnie razem z nami. A wtedy może się okazać, że po tysiącach lat rozwoju, od opanowania ognia do tworzenia sztucznej inteligencji, ludzie znowu zaczną patrzeć w niebo, które będzie bardzo czyste i pełne gwiazd, no bo nie będzie elektryczności, i zaczną sobie na nowo zadawać pytanie, kim jesteśmy i dokąd zmierzamy.